Rozpoczynamy kolejny program serii Mazowsze Powiat Płock. Dziś porozmawiamy o aktualnych tematach, które dzieją się w Płocku, a moim Państwa gościem jest pan Andrzej Nowakowski, prezydent miasta Płocka. Witam serdecznie.
A dzieje się w Płocku wiele. Witam Państwa, witam Pana redaktora.
Dzieje się również wiele w życiu prywatnym pana prezydenta. pięćdziesiąte urodziny były faktem. Z tej okazji niecodzienny prezent, bo pan prezydent z przyjaciółmi posadził pięćdziesiąt drzew. To miły prezent?
Nie ma lipy. Rzeczywiście pięćdziesiąt lip zostało zasadzonych.
Bo to były lipy, tak.
To taka niespodzianka od przyjaciół, którzy postanowili w ten właśnie sposób uczcić moje urodziny. Bardzo jestem wdzięczny, bardzo dziękuję, bo rzeczywiście to i sympatyczna, i miła niespodzianka, która będzie przypominać o tym jubileuszu, a z drugiej strony będzie służyć mieszkańcom Płocka, bo lipy będą rosły, będą pachniały, one są drzewami miododajnymi, więc miejmy nadzieję, że także i pod tym względem to rzeczywiście taki miły prezent, miła niespodzianka.
I to się wpisuje generalnie w czas nasadzeń, bo te nasadzenia są w Płocku teraz realizowane.
Tak, rzeczywiście realizujemy co najmniej dwa projekty, duże projekty związane z pozyskaniem środków unijnych z jednej strony, z drugiej strony z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska, własne środki. W efekcie no, posadzimy w tym momencie kilkadziesiąt, żeby nie mówić kilkaset dużych drzew w Płocku. Rozpoczęliśmy już tę akcję. Zaczęliśmy sadzić te drzewa razem z najmłodszymi płocczanami, ponieważ akcja sadzenia drzew, które upamiętniają najmłodszych płocczan, to już kolejny rok trwa i w tej akcji zostało posadzonych już blisko sto pięćdziesiąt drzew. Kilkadziesiąt w tym roku będzie albo już zostało posadzonych, albo będzie posadzonych. Także bardzo cieszę się, że właśnie także w ten sposób płoczanie chcą upamiętnić narodziny swojego małego płoczanina albo płoczanki. I to się dzieje. Drugi element to takie rozbetonowywanie miasta. Tutaj wspólnie z różnego rodzaju stowarzyszeniami, bardziej bądź mniej, ale z reguły bardziej ekologicznymi, rzeczywiście analizujemy te przestrzenie, te miejsca, gdzie możemy dosadzić więcej drzew. W efekcie na przykład na pasażu Paderewskiego część już betonu została zdjęta, będą tam posadzone drzewa i takie akcje będziemy dalej prowadzić, także sadząc drzewa w takich mikroparkach, czyli w takich przestrzeniach na naszych osiedlach, gdzie do tej pory albo nie było drzew, albo był beton i chcemy stworzyć tam takie enklawy zieleni. Trzecia akcja to Zapuść korzenie w Płocku i tutaj również zapraszając mieszkańców Płocka do udziału, korzystając z aplikacji Local Spot, prosimy o wskazanie takich miejsc, gdzie te drzewa mogą być sadzone. Jeśli tylko będą mogły być sadzone, to będziemy je tam po prostu sadzić, tak żeby nam się żyło rzeczywiście w Płocku lepiej, przyjemniej, bardziej ekologicznie.
Zmieniamy temat na <clears throat> temat inwestycyjny. Panie prezydencie, jak to się stało, że trzydzieści pięć milionów złotych na dwie inwestycje wpłynął do Płocka z rządowego programu?
No, najpierw rząd zabrał, zabrał pięćdziesiąt tak naprawdę, więc zabierając pięćdziesiąt trzeba cieszyć się, że przynajmniej trzydzieści pięć wróci do budżetu miasta i będziemy mogli za te środki zrealizować dwie ważne inwestycje. Przypominam, myśmy składali wnioski na trzy inwestycje, z czego jedna z tych inwestycji była nielimitowana kwotowo. To była budowa nowej przemysłowej, a więc uzbrojenie nowych terenów, terenów inwestycyjnych dla miasta Płocka. Niestety ten wniosek został odrzucony i na ten wniosek nie dostaliśmy środków. Natomiast dostaliśmy środki na budowę dwóch etapów ulicy Łukasiewicza. To jest maksymalna kwota, do, o którą starać się można było, jeśli chodzi o dofinansowanie, to trzydzieści milionów złotych i o taką kwotę staraliśmy się. Będziemy musieli dołożyć około dwudziestu z własnych środków, z własnego budżetu. I no, trzeci wniosek, tu maksymalna kwota dofinansowania, o którą można było się starać, to było pięć milionów złotych. O tyle żeśmy wnioskowali i tyle z doniesień medialnych na razie wiem, że mamy otrzymać. To jest na remont ulicy Kościuszki. Tutaj będzie potrzeba pewnie około dziesięciu, ale te pozostałe pięć znajdziemy we własnym budżecie. Już mamy zagwarantowane, zarezerwowane. Więc ja się bardzo cieszę, bardzo, bardzo dziękuję, bo jak się coś otrzymuje, to trzeba podziękować. Natomiast z drugiej strony warto pamiętać, że ten ktoś, kto daje, najpierw wyjął z tej kieszeni samorządowej pięćdziesiąt milionów, a żeby oddać trzydzieści pięć. No, cieszyć się trzeba, że w ogóle coś oddał, bo w poprzednich dwóch transzach, tarczach takich tych, które miały ochronić samorządy przed skutkami pandemii, niestety jako Płock nie otrzymaliśmy dofinansowania. Teraz otrzymujemy, dziękujemy, będziemy realizować. Ja muszę mieć z tyłu głowy to, panie redaktorze, że mogliśmy nie dostać. Więc trzeba cieszyć się, że dostaliśmy, szanowni państwo, i będziemy mieli te inwestycje do realizacji. Myśmy i tak je chcieli realizować. Natomiast ta trzecia, także ważna, taka prorozwojowa dla miasta Płocka, no, musi poczekać być może do rozdania środków unijnych. Będziemy wnioskować, jeśli tylko pojawią się konkursy i o ile w ogóle środki unijne będą dostępne, bowiem wszyscy wiemy, że dzisiaj rząd ma Ogromny problem z praworządnością. Unia Europejska to widzi i w efekcie dzisiaj te środki blokuje. Premier naszego rządu próbował przekonać europarlamentarzystów z Parlamentu Europejskiego, że nie jest tak źle. No, zderzył się trochę ze ścianą, bowiem większość parlamentarzystów mówiła: panie premierze, pan nie dostrzega tego, że pan psuje demokrację w Polsce, że pan niszczy ten trójpodział władzy, który stanowi podstawę demokracji, że właśnie demokracja opiera się na tym, że władza wykonawcza, sądownicza i y, ustawodawcza powinny być niezależne od siebie, a pan niszczy właśnie sądy, niszczy niezależność sądów, niezawisłość sędziów. Pan to niszczy. No, premier raczej, a przynajmniej uważa, że nie dał się przekonać, ale nie zmienia to faktu, że z jednej strony mamy przekaz, który premier mu, o którym premier mówi, z drugiej strony wszyscy inni naokoło, wokół nas. I to nie chodzi, że Europa nas nie będzie pouczała, ale także i w Polsce y, autorytety z y, sędziowskie, ale nie, nie tylko, prawnicze, mówią, że tak nie wolno robić. A no, my robimy swoje, a właściwie rząd robi swoje. Mam nadzieję, że wycofa się z tego. W efekcie będziemy mogli przede wszystkim jako Polacy korzystać z tych środków i tu mówię zarówno o tych dopłatach na przykład dla rolników, ale także dla, o pieniądzach na rozwój naszych miast, miasteczek bądź wsi. Nie wolno, to byłby grzech potężny, który odbijałby się przez wiele, wiele lat. No, jakby Polska dzisiaj wyglądała, gdyby nie środki unijne. Możemy sobie wyobrazić, ilu inwestycji w Płocku byśmy nie zrealizowali, jakby wyglądał dzisiaj szpital, nie byłoby mediateki, nie byłoby nabrzeża, nie byłoby szeregu ulic, niskoemisyjnego transportu, nowych autobusów. Tego by nie było, gdyby nie środki unijne. A jeśli byłoby to w minimalnym zakresie dwadzieścia procent, bo tyle z reguły mieliśmy środków, ażeby dopłacać do tych inwestycji. Nie wolno tego błędu popełnić i z tych środków zrezygnować, tym bardziej, że no niestety, ale przypominam, że każdego dnia rząd dzisiaj jest obciążony karami za niewykonanie wyroku T S U E odnośnie kopalni Turów. Ja rozumiem, że nie można tej kopalni zamknąć. To są decyzje premiera, natomiast przypominam sobie, że ponad pół roku temu premier przekonywał nas wszystkich po spotkaniu z ówczesnym premierem Czech, że wszystko jest w porządku, załatwione, że nie ma problemu, że już żeśmy się dogadali i, i, i Czesi wycofają skargę. Nie tylko nie wycofali tej skargi, ale dzisiaj mamy także wyrok, który nakazuje nam płacenie milionów euro za każdy dzień niewykonania wyroku. Ja powtórzę jeszcze raz, rozumiem, że nie można zamknąć kopalni, ale z drugiej strony trzeba było na poziomie dyplomatycznym rozmawiać wcześniej z Czechami i przekonywać Komisję Europejską, przekonywać Trybunał Unii Europejskiej T S U E, że nie można w tym momencie dopuścić do zamknięcia kopalni, że są inne sposoby rozwiązania tego problemu. Tego niestety premier nie zrobił, tylko przekonuje nas, że wszystko jest w porządku, natomiast my za to wszystko zapłacimy, bowiem te pieniądze Unia Europejska od nas wyegzekwuje.
Mówi pan, panie prezydencie, że gdzieś z tyłu głowy miał taką świadomość, że te pieniądze, te trzydzieści pięć milionów może do Płocka nie trafić. Czy zatem informacja o tym, że te pieniądze stały się realne, traktuje pan w kontekście niespodzianki?
Ja się bardzo cieszę. To nie, nie jest niespodzianka. Ja tylko powiedziałem, że no mogły nie trafić, tak jak nie, nie trafiły żadne pieniądze z drugiej, trzeciej tarczy i to jest istotne. Natomiast tym razem te środki zostały ym, podzielone nieco bardziej sprawiedliwie i cieszę się. Natomiast no, województwo mazowieckie dostało mniej więcej tyle samo, co Płock, więc no, samorząd województwa mazowieckiego dzisiaj y, zastanawia się tak na dobrą sprawę, na co te środki przeznaczyć, skoro za, zostało zabrane dziesięć razy tyle y, samorządowi województwa przez y, ten Polski Ład, czy ma być zabrane, może w ten sposób powiem. Natomiast, y, panie redaktorze, szanowni państwo, trzeba z pokorą podchodzić do rzeczywistości. Dzisiaj funkcjonujemy w takiej, jaka ona jest. Ja jestem gotów rozmawiać z każdym, e, bez względu na przynależność polityczną, partyjną, jakąkolwiek. Kto chce współpracować dla dobra Płocka, realizować projekty, które będą z korzyścią dla naszych mieszkańców, bowiem rządy się zmieniają, prezydenci się zmieniają, natomiast mieszkańcy, ważne, żeby mieli tę przestrzeń do życia jak najbardziej komfortową, jak najlepszą.
Zmieniamy temat, ale pozostajemy w temacie inwestycji. Przebudowa ulicy Chopina to już ostatnia prosta.
Dokładnie tak, za moment pojedziemy tym ostatnim odcinkiem ulicy Chopina, bo nie cała ulica, wcześniej został jeden etap e, przebudowany, teraz kolejny, zostanie jeszcze krótki odcinek przy dworcu kolejowym do przebudowy i do remontu. Natomiast ten odcinek wiązał się przede wszystkim także z rozbudową, przebudową kanalizacji, wyłączeniem czy rozdziałem kanalizacji ogólnospławnej na deszczową i sanitarną, z nowym oświetleniem, drogą rowerową, która połączy drogę rowerową z ulicy Chopina z R jeden, a więc z Wyszogrodzką Piłsudskiego. To jest dosyć duży nakład prac, ponad siedem milionów złotych. Tu pozyskaliśmy także w konkursie środki z popularnej schetynówki, a więc rządowe środki, skutecznie je wydatkowaliśmy. Powstało rondo u zbiegu ulic Chopina i Lachmana, a w przyszłym roku ciąg dalszy tej inwestycji, ponieważ przebudowaliśmy kolektory pod wiaduktem, a w tej chwili trzeba przebudować także cały kolektor od wiaduktu do ulicy Wyszogrodzkiej, a więc czeka nas remont ulicy Spółdzielczej. Kolejny etap jak gdyby tego, tego remontu. Mamy środki w budżecie zarezerwowane. Będziemy realizować te zadanie w przyszłym roku, także budując drogę rowerową, nowe chodniki, nowe oświetlenie, kompleksowy remont tego odcinka ulicy Spółdzielczej.
W przyszłym roku, czyli kiedy mniej więcej?
Zaczniemy jak najszybciej, jak tylko um, rozstrzygniemy przetargi, ale zakładam, że mamy projekt przygotowany, więc zimą przetarg, a na wiosnę rozpoczęcie robót.
To ostatni temat sportowo-inwestycyjny. Stadion Wisły Płock rośnie w oczach. Jak w tej chwili wygląda ta inwestycja?
Zgodnie z harmonogramem, zgodnie z planem w tej chwili przede wszystkim kładziony jest dach na dwóch trybunach, które już w tej chwili są, a pod pozostałe trwa palowanie, a więc no, mocowanie pali, na których później te trybuny będą oparte i posuwa się praca zgodnie z harmonogramem. Jestem przekonany, że jeszcze nie na najbliższym, oby zwycięskim meczu z Wisłą Kraków, ale już w listopadzie, pewnie pod koniec listopada zasiądziemy na tych nowych trybunach, by kibicować nafciarzom, oby w zwycięskich meczach.
Tutaj tylko uzupełnimy, że zasiądziemy na trybunach, ale to nie oznacza, że stadion będzie gotowy do tej chwili jeszcze kawałek czasu.
Tak, będzie gotowy w części oczywiście, w, zgodnie z um, umową. Inwestycja powinna zakończyć się z końcem przyszłego roku i taki jest plan. Natomiast te dwie trybuny, które będą gotowe, będą już do dyspozycji kibiców, tym bardziej, że te, które w tej chwili istnieją, trzeba będzie do końca już rozebrać. Właściwie jedna już tylko istnieje, więc i fragment właściwie jej trzeba będzie rozebrać, tak żeby tam budować kolejną trybunę, bo stadion będzie zamknięty, będzie posiadał cztery trybuny, nie dwie. No, szkoda, że ktoś budując naszą halę kilka lat temu nie pomyślał o tym, że po prostu też powinna mieć cztery trybuny, a nie trzy.
I tutaj postawmy kropkę. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo, do usłyszenia, do zobaczenia.
Do zobaczenia za tydzień.